Zaraz będę nastawiać barszczyk i przyszłam po buraki do ogródka. Ten burak, no jest duży. Patrzcie na moją dłoń, to on naprawdę jest duży. Ale ten to jest jakiś gigant. Jak cukrowy po prostu ma wielkość. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja bardzo lubię, kiedy coś gra, jak, nie wiem, gotuję, po prostu jak jestem tutaj na dole. No i niestety w tym radyjku brakowało mi anteny. Często gdzieś tam jednak te fale się gubiły. I teraz sobie taki sprzęt sprawiłam. Zobaczymy, dopiero się bawię nim.
Ale nie można się bawić.